Musi istnieć jakieś rozwiązanie.
Johnny, ja umieram. I tego nic nie zmieni.
Vi. Nazywam się Songbird. Jestem analityczką wywiadu NUSA. Wiem, że nosisz w głowie tykającą bombę. Mogę uratować ci życie.
Gdzie jest haczyk?
Musisz się dostać do Dogtown.
Do wszystkich mieszkańców Dogtown. Prezydentka rozbiła swój Space Force One w naszej skromnej dzielnicy.
Ma tysiąc powodów, dla których chciałby mieć Myers jako zakładniczkę. Potrzebujemy uśpionych agentów. Czas ich obudzić.
Kolejne zadanie dla nowych Stanów Zjednoczonych, co?
Zachowaj czujność. Jesteśmy w Wilczej Norze.
Wydostań Myers.
Spadaj stamtąd, Vi.
Życie prezydentki jest najważniejsze.
Jasna cholera!
Nasze szanse maleją z każdą sekundą.
Czekaj, słyszysz?
O cholera, widzisz to?
Ktoś nas zdradził.
Wiesz, Wi, zdrada ma zawsze dwie strony.
To jedna wielka gra pozorów.
Gdziekolwiek ona się pojawia, zawsze ktoś obrywa rykoszetem.
Ja tylko chcę tego, co mi obiecała Songbird. Mojego lekarstwa.
Sytuacja się zmieniła. Po czyjej jesteś stronie?
Iluzja wolności przyciąga desperatów. Wybierz swoją prawdę, Vi.
Trzymasz pistolet. Musisz go teraz przyłożyć komuś do głowy.
Jeśli czegoś z tym nie zrobię, i to szybko, umrę.